Grupa śmiałków z Bydgoszczy przygotowuje się do podróży życia. Na dwóch kółkach chcą przejechać przez Gruzję, Armenię, Azerbejdżan i Osetię Południową. W trasę rowerzyści wyruszą w sierpniu, ale my już dziś ruszyliśmy ich śladem, by podejrzeć przygotowania do wyprawy pod patronatem T V P Bydgoszcz.
Uczestnicy wyprawy na Kaukaz przygotowują się bardzo intensywnie. W maju odbyli wspólny trening na terenie Jury Krakowsko-Częstochowskiej.
Odległość kilometrowa może nie była jakaś powalająca, to było około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu kilometrów dziennie. Tutaj bardziej staraliśmy się jeździć po górach.
Rowerzyści z Bydgoszczy zamierzają pokonać tysiąc kilometrów. Przyznają, że czas wyprawy został starannie zaplanowany i nie jest dziełem przypadku.
W tym terminie według nas po pierwsze najbardziej pasuje wszystkim uczestnikom, po drugie najbardziej odpowiada pogoda. Jest to już koniec lata, czyli upały się powoli kończą, ale jeszcze jest na tyle ciepło, że w górach nie zostanie nas śnieg.
Mimo wielu przygotowań uczestnicy rajdu przyznają, że w ich głowach pojawiają się obawy i wątpliwości związane z sytuacją polityczną w Osetii Południowej.
Będziemy się na pewno starali te najbardziej niebezpieczne rejony omijać, ale myślę, że nie będzie źle. Myślę, że jest, jest to jeszcze teren taki w miarę, nazwijmy to, cywilizowany.
Rajd przez Kaukaz rozpocznie się dwudziestego trzeciego sierpnia w Gruzji.
A u nas nadal sportowo, ale zmieniamy dyscyplinę na piłkę nożną. Hubert Malinowski jest już z nami. Witaj, co dziś w serwisie.
Witam Państwa. Od piątku wiadomo, że Zawisza Bydgoszcz opuścił szeregi T-Mobile Ekstraklasy. Ale kilka dni zajęło nam dotarcie do Radosława Osucha. Dopiero dziś właściciel bydgoskiego klubu przerwał milczenie.
W meczach z Górnikiem Łęczna oraz Piastem Gliwice u siebie, ostatnich dwóch meczach u siebie.